Ta modlitwa, którą co wieczór na mszy świętej w Bieżanowie czytałem. Jak ja byłem, to ja czytałem, jak mnie nie było, to kto inny. Co wieczór była odczyty, odczytywana. Autorem jest Roman Pyrczak, poeta, dziennikarz, dokumentalista, działacz Solidarności. Modlitwa głodujących. Matko Boża naszych, naszych sumień, modlimy się do Ciebie naszym zbiorowym głodem. Matko naszej współczesności, naszych dni okaleczonych zniewoloną pracą, naszych świtów w tramwajach i w pociągach. Matko naszej sponiewieranej Ojczyzny, módl się za nami żyjącymi i módl się za naszych umarłych. Matko Boża Bieżanowska, przyjm czystą modlitwę naszego protestu, naszą bezbronną rację, nasz sen o wolności, nasz głód nadziei. Przyjm, Matko, upokorzenia polskiego społeczeństwa, złą organizację życia, arogancję urzędników, samowolę milicji, kłamstwa dziennikarzy. Przyjm jako zbiorową i milczącą modlitwę narodu zjednoczonego w języku. Matko Boża naszej przyszłości, modlimy się do Ciebie poprzez śmierć prymasa, śmierć Przemyka i męczeństwo księdza Popiełuszki. Modlimy się o święte prawa do wolnego słowa, o prawo nazywania prawdy po imieniu, o rząd sprawiedliwy i suwerenny, o prawo do wolnych związków zawodowych, o prawo do protestu, o pracę bez przymusu. Módl się za nami pragnącymi, Matko Boża polskiego narodu. Matko Boża społecznej nadziei, w naszej ojczyźnie stała się krzywda, krzywda Kościołowi Chrystusowemu. Módl się poprzez krew zamordowanych górników, poprzez ofiary stanu wojennego, poprzez uwięzienie niewinnych naszych braci, poprzez bezsenność rodzin, przez rewizję wezwania przesłuchania. Przyjm naszą modlitwę czynów.
Matko Boża, Matko Boża Bieżanowska, Matko Boża Katyńska, Matko Boża Jasnogórska, oto my, współcześni Polacy, modlimy się do Ciebie. Modlimy się naszym życiem poniewieranym po urzędach, spotwarzanym w prasie i telewizji, usidlonym w bezdusznych przepisach. Modlimy się do Ciebie, Królowo Polaków. Zanieś do Boga nasz udręczony świat. Zanieś do Boga nasze czyste intencje. Matko Boża Bieżanowska, Matko Jasnogórska, mieszkająca w naszych myślach, mieszkająca w społeczeństwie polskim. Jesteśmy z Tobą zjednoczeni w modlitwie, jesteśmy z Tobą zjednoczeni w języku wartości, jesteśmy z Tobą, będziemy z Tobą w Polsce udręczonej, będziemy z Tobą w Polsce wolnej, wolności ostatecznej, ludzi, rzeczy i pojęć.